Targi Uroda to spotkanie branży kosmetycznej i fryzjerskiej. Nowości, trendy, porady. Wachlarz możliwości jest tu ogromny.
A jakby tak zmienić kolor włosów?
No, może niekoniecznie, ale sprawdźmy, co przygotowali dla nas ciekawego wystawcy.
Na tegorocznej urodzie zgromadziliśmy ponad sto osiemdziesiąt marek i firm. Y, Firmy prezentują nowości na nadchodzący sezon jesienno-zimowy. Na każdym stoisku prawie jest premiera. Na każdym stoisku są promocje i oferty, których dotychczas nigdzie nie było. W programie targów bardzo dużo pokazów fryzjerskich, bardzo dużo konkursów, mistrzostw, makijażu, kobiety dojrzałej, kobieta na antypodach. Także mnóstwo się dzieje.
Dobrze jest stosować naturalne kolory, czyli tak zwany make-up no make-up. On jest bardzo w trendach i to dodaje świeżości.
Doszliśmy do takiego etapu w Polsce, nie tylko jeśli chodzi o włosy, także jeśli chodzi o całą modę, całą stylizację, że dbamy o ten swój wizerunek bardzo.
Zmienia się rynek, zmienia się świadomość i biznesowa, i otoczenie, zmienia się moda. Staramy się na tym nadążać.
Cała linia Hialuronik jest fantastyczna, ponieważ zawiera w sobie trzy cząsteczki kwasu hialuronowego o różnych wymiarach, a ta jedna najmniejsza zamknięta jest w liposomie, co pozwala na wniknięcie bardzo głęboko w skórę, dając efekt rewelacyjnego liftingu, rozjaśnienia skóry i likwidacji zmarszczek.
Największym zainteresowaniem cieszy się maska błotna, która jest naprawcza, oraz natychmiastowy wypełniacz pod oczy.
Najlepszym naszym produktem, hitem jest utrwalacz w sprayu, Fixer Spray, który przedłuża trwałość makijażu.
Indywidualnie dobieramy pod klientkę każdy kolor i po pięciu minutach mogą panie iść na basen, na saunę, można sobie dotknąć, przetrzeć i po prostu funkcjonować przez dwadzieścia cztery godziny w przecudnych brwiach.
Informacje dotyczące kolejnych imprez organizowanych przez Międzynarodowe Targi Gdańskie znajdą Państwo na w w w kropka amberexpo kropka p l.